Wilkowyje, Wilkowyje, tam szybko płynie czas. Wilkowyje, Wilkowyje, zauroczyło nas. Tam piesek, piasek i koleju, na ławeczce siedzą nas wielu. Cały czas narzekają, że piwa za blisko nie mają. Wilkowyje, Wilkowyje, tam szybko płynie czas. Wilkowyje, Wilkowyje, zauroczyło nas. Nasz kochany drogi wójcie, gdzie ty znowu pójdziesz? Bo ty jesteś taki uparty, masz noc ciągle zegarty. Wilkowyje, Wilkowyje, tam szybko płynie czas. Wilkowyje, Wilkowyje, zauroczyło nas. Przyjechała piękna Lucy i się w niej zakochał Putin. Później się pobrali, śpiewą stację wywołali. Wilkowyje, Wilkowyje, tam szybko płynie czas. Wilkowyje, Wilkowyje, zauroczyło nas.